Cześć, witam na kanale Siedliskowy. Dawno na kanale nie było żadnych narzędzi, więc dzisiaj zestaw bitów udarowych marki DeWALT. Zapraszam na krótką prezentację. Zestaw składa się z trzydziestu dwóch elementów. Mamy tutaj trzydzieści jeden bitów oraz uchwyt magnetyczny. Wszystko jest zapakowane w takie plastikowe pudełko. Z tyłu pudełka mamy klips na pasek. I tak, jak wspomniałem przed chwilą, mamy trzydzieści jeden bitów oraz uchwyt magnetyczny. Jeśli chodzi o bity, to mamy jedną sztukę P H jeden, dwie sztuki P H dwa, jedną sztukę P H trzy, dwie sztuki P R dwa, jedną sztukę S L sześć, jedną sztukę S L osiem, dwie sztuki P Z jeden, trzy sztuki P Z dwa, trzy sztuki P Z trzy. Następnie mamy torksy i mamy dwie sztuki T dziesięć, dwie sztuki T piętnaście, dwie sztuki T dwadzieścia, dwie sztuki T dwadzieścia pięć, jedną sztukę T dwadzieścia siedem, jedną sztukę T trzydzieści i jedną sztukę T czterdzieści. Jak przystało na DeWalta, elementy wykonane są z dobrego jakościowo materiału i mam nadzieję, że zestaw długo mi posłuży. To na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów oraz subskrypcji kanału. Cześć, do następnego razu.